Witam. Dziś poprawa po piątku ciężkim, na jedno siwe. Wypuściłem młodziaki. Nawet nie wiedziałem, że ich mam tyle. Pięć z sześć kirowogradzkich. A tam uciekły do, na daszek do tyłu. Mocno jej. Dwa Budapeszty i dwa Angliki. Budapeszty prawdopodobnie, nie wiem czy jutro pojadą, a ten już siadł samiec. Ula. Co ciekawe, przedtem były dwa jastrzębie, dwa naraz. Polują dwa samce, jeden większy, tak jakby samce, nie wiem. Nigdy jeszcze nie widziałem takiej sytuacji. Dwa u mojego brata, co w sumie dwa kilometry e, tam, na, na północ, za gołębnikiem. Dokładnie dwa kilometry, tam są pola. E, ula, co wy tak. E, I też tam polują i zawsze dwa. I dziś były tutaj dwa. E, I pierw jedno uderzyło, później to drugie. Może te zlecą tutaj. Te mi się nauczyły pod gołębnik tutaj, jak przez ruszt przelatuje zboże, te Budapeszty. Eee, pojadą już do... Idźcie do siebie. Eee, pojadą tam do, do kolegi, do Lublina. Chyba ich siedem jest. Pojadą tam do niego, nie wiem, tak jak dziś, jutro. Idźcież do siebie. Abyście są niedobre. Mam taką niesp- tego, wyszła mi niespodzianka, mieszanka Tiplera z tym, e, e, z gołębiem mikołajewskim. Abyście są uparte. Idzie stąd. E, krzyżówka pod Jastrzębia. E, gołąb, gołąb e, Mikołajewski z Tiplerem <laughs> zagłębiowskim. Tak, tak na koniec sezonu wyszły dwa młode i dwa z krzyżówki. Jakoś musiał samiec, samiec Tipler szybki jest. No tu jest taka krzyżówka. No tak, jak mówię, będzie, będzie pod Jastrzębia. E, już ich e, tego, no i e, no takie wyszły, będą latać całą zimę. Nie chciałem już ich usuwać, to będą tak e, e, latać sobie. A, a tamte są z tyłu. I wiaterek, one się boją. Trochę tak przed tym trącę tyczką. Lepiej, żeby one tutaj przyszły. Przypauzuję może, bo one tam z tyłu są.
Lecą tutaj na dół. One były wypuszczone dziś i one chcą tutaj do starych wlecieć. Te młodziaki. Idźcie stąd. Tak się uczą, jak te są wypuszczone i nauczą się w tego. Ja nie, nie lubię, jak wchodzą, wchodzą mi pod tego, pod gołębnik, bo tak się niedobrze uczą wchodzenia tam i później zamiast zamiast wchodzić e, do gołębnika, no to tam są e, pod, pod gołębnikiem. No także młodziaki, nawet tak jak mówię, nie wiedziałem, że aż ich mam tyle. Wypuściłem ich, jest pięć, pięć rdzawych. Samiczka siwa. Prześliczny gołąb. E, może ją ruszę, nie wiem, czy się uda. Pierwszy raz na dachu. Pierwszy raz na dachu. Nie chcę ją stracić. Może sama się zerwie. Piękny lot ma. Ja już kiedyś mówię, patrzcie się. Patrzcie się, jaki gołąb. Pierwszy raz na dachu. A jakie to skrzydła ma ten gołąb. Chęci, skrzydła, wygląd. Ja już kiedyś, nie wiem, wczoraj przy filmie mówiłem właśnie, że, że ten gołąb to, to wybijają się spośród innych gołębi. To naprawdę to e, samiec, bo tam jest cała para ich wyszła. Samiec jest gorszy, a to jest na ślicznych skrzydłach. I chęci, lekkość, budka, taka ogonek tego z budowy, prześliczne gołębi. Znaczy tamten drugi jest młody, on jest tutaj. On już jest inny. On już jest inny, tutaj w poidle pije. On jest inny, ten już mi się mniej podoba, ale tamta samica, a to jest jedna, jedno gniazdo. To już mniej się podoba. Ale fajny gołąb, będzie samiec na pewno. Akurat brakło na nie obrączki. Eee, samiec będzie na pewno, a ta będzie na pewno samiczka. Idzie stąd, aż się uparł. Eee, tu jedno angielskie jeszcze lata. Gdzieś jest, a tutaj siwy. Taki siwy, taki e, stalowy siwy. No może zle, zlecą tutaj to, tego. I tutaj są z tych e, kirowogradzkich e, te rdzawe. Ze trzy gołębie są wybitne. Teraz będą tutaj zlatywać, to je pokażę. E, poleci, może ładniej polecą. To już gołębie już jest po południu. Za chwileczkę zamówiłem sobie jęczmienia i pszenicy dla kur. E, takie fajne tego takiego e, znajomego. Leci jedno kirowogradzkie. Następny. Patrzcie, jakie ma skrzydła.
Te młodziaki dziś pierwszy raz na dachu są. A na skrzydłach prześliczne gołębie. Ta siwo samica, nie wiem gdzie ona jest. A tu jest. Wszystko dziś pierwszy raz na dachu jest. Mówię, te tak będą latać do, do starych tutaj na siatkę. Później muszę je złapać i e, i o, leci samica. Prześliczne skrzydła ona ma. A wiesz, samiec pierzy już. Jedno siwe takie z kirowogradzkich, tak samo siwe tutaj jest puszczone. No wszystkie te młode tu jest. Ile ich tych młodych jest? O, to, ta to jest wybitny. I tu jest jeszcze taka rdzawa samica, co mi się strasznie podoba. Nie wiem czy tego. I tutaj jasnobokie jest. Też bardzo tego. Jakby mi się udało go złapać. Przypauzuję, żeby mi nie uciekł. A to uciekło mi. Tak jedną rękę w tele, jeden telefon e, i uciekło na dach, wyleciało. Ale tutaj chcą zlecieć. Ale ta samica, ona tutaj do tego prześliczny gołąb, skrzydła i wiszą już na siatce. Nie wiem, spróbuję złapać i wrzucić tak do góry. Dobra, zobaczymy jak, tylko tak jak mówię, pie, ale może duże zbliżenie jest. Czekajcie, teraz tutaj jakoś muszę poradzić sobie. Dobra. Trochę mi się napis. Deszcz wczoraj padał. A dziś pierwszy dzień na dachu jest. Taki ma maluszek. Tutaj jeszcze to rdzawe tak samo, to jest fajne. Tu jest jedno na ziemi też. Ach, wy mi zlatujecie tutaj. Idźcie stąd. I kłopot jest z tymi młodymi, bo one strasznie tutaj chcą do starych. I za każdym razem kilka dni muszę się z nimi przemęczyć, zanim one załapią system. I najgorsze to jest to, że te jaszczębie, jak one tutaj będą tak latać, to, to może im się coś podziać. Gołębie coraz bardziej już, coraz ładniej są wypierzone. Coraz ładniej są wypierzone. Niektóre się fajnie powypierzały. Zobaczcie, jaki ten czarny jest. Koty są takie, że dostało jeść, a e, jedzą tak jak smoki. Leci tutaj jedno na białym piórze. To z rdzawych gołębi tak samo. To jest takie, one ledwo wyszły na dach i już przepierzają.
Znaczy, <laughs> ledwo wyszły na dach. Jeszcze nie wyszły, bo dzisiaj były pierwszy raz i to tak e, wyrzucone, nie? Nie, że tak wyszły, tylko wyrzucone, bo akurat że raz, że e, ładna pogoda, znaczy <laughs> jak na jesień ładna pogoda i nie pada deszcz. No to e, tyle, no i jest, mam chwilę czasu. Też chciałbym je pozamykać, bo za chwilę muszę jechać właśnie zboże sobie odebrać. Muszę zadzwonić, powiedzieć, że, że trochę się spóźnię, ale... E, o, to jakie fajne. A ja mówię, dziś pierwszy raz są na dachu. Dziś pierwszy raz są na dachu. A to jakie? Koty są. To kirowogradzkie tak samo. A to, to jak kiedyś wspominałem, ja nie muszę brać gołębia do ręki. Ja wiem, jakie one są, ja tak z wyglądu. Kiedyś też pokazywałem te na, na filmach, te właśnie ciemne. I tak one tutaj mi chcą zlecieć. Kiedyś został mi gołąb, zapomniałem sobie, ech, widziałem go i zapomniałem, na, na schodkach spało mi tego, no i kot go, no chyba kot. Tu jest siwy tak samo z kirowogradzkich. Patrzcie, jak one lecą. E, przypomnę, pierwszy raz na dachu są. Ale fajne, fajne takie, wszystkie takie szerokie, do, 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 do takie dosadzone te gołębie są. Ale ja mówię, no jak e, ogólnie są fajne wszystkie. Nie zlatujcie, leci następny. Ale to jeszcze, to akurat, e, to już się, no widać, że już te, ten na przykład tak samo rozpierzony. Te gołębie jeszcze nie widziały świata e, na zewnątrz, że one są rozpierzone. Tego, te młode, te późne młode, one praktycznie tydzień po wyjściu z gniazda się zaczynają pierzyć. O, coś mi się tutaj wydziera sójka. Jak ja ich nie lubię, obi- obierają mi w tego, w, le, w lecie te e, czereśnie. No tak nisko latają. Muszę je właśnie za chwileczkę złapać. Ale nie chcę się, żeby uczyły się pod spód, pod e, gołębi wchodzić. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, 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 chodźcie. One jeszcze nie nauczone są. Jeszcze nie nauczone. Dobra, tamten mi na schodki. Właśnie tak mi gołąb został na schodkach, no i... No i... Nie złapałem go, zapomniałem sobie o gołębie, rano już go nie było. Przychodzi mi tu taki czarny kot. Ale to jest... Patrzcie się, jak one lecą. A to jest mieszanka. Mieszanka Tiplera z, z Mikołajewskim. I też od razu te... Patrzcie się, jaki fajny ten gołąb jest.
Jasnoboki. Przekoty są te gołębie. Jak na ostatnie młode. Jedno takie, takie, takie jest taki większy, to jeden taki kiepski wyszedł, a tak to jest chyba, zobaczcie się, jak one lecą. Ta siwa samica, ona się boi tego. Ale prześliczne. Wezmę im tutaj, niech wlatują, albo złapię już go tego, no bo ja mówię, za chwilę będzie tego i, i nieraz one tak będą latać tutaj po siatce. A to fajny jest gołąb. Taki ula spadł na dół. One jeszcze ledwo, ja mówię, one dopiero co, dopiero co, yy, więc to one jeszcze za bardzo nie wiedzą, o co chodzi. Dobra, przypauzuję, złapę go. A teraz tak ciemno się tego robi. Nie wiem, gdzie ta samica. Gdzieś się schowała z tyłu. Ale gołębie, te młode, ostatnie niby młode, a wybitne są. Ci będą mieć ciężki, ciężkie takie, ciężki czas, no bo, no bo okres jest taki niefajny dla gołębi. Krzyżówka. Leci takie groszki dwa tego. Nawet już nie obrączkowałem, tylko jak już zobaczyłem, że coś jest nie tak, to już z, yy, nie obrączkowałem. I wyszły dwa młode z krzyżówki. Będą latać. Taki z poszerzonym ogonem są. Taki tipler z poszerzonym takim ogonem. Ale bardziej na tiplera niż na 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 tego, na Mikołajewskiego. No, samica samica była taka grochowa. A, a tipler, no czarny tego. I tu jest jedno z kirowogradzkim, mam jeszcze jednego, to może jutro, jak będzie chwila czasu, go wypuszczę, żeby one się coś tam tym światem zobaczyły. Jak mówię, no jest ich cztery. Cztery są e, rdzawe i jedno jasnobokie. Siwa samica i jedno siwe tych kirowogradzkich. One powinny tam iść do tego, no ale ale gołębie są fajne. Każdy jeden są lepsze, są gorsze, ale ogólnie są fajne. Jeden tylko taki jest taki niefajny. Jakie to ma skrzydło. Ta lekkość lotu tych gołębi.
Ta samica siwa, skrzydła bez przerwy w górze. Ja mówię, pierwszy dzień jest yy, w sumie najładniej z nich wszystkich wygląda, bo jeszcze nie rozpierzona, nie? Tylko a te już już takie pomierzwione, po przodzie już pomierzwione. Już te gołębie jak się złapie w ręku, do ręki, no to e, no to już tak czuć, że, że już się rozpierzyły. Jasnoboki. Skrzydły do góry cały czas te gołębie. Nie wiem właśnie, jak je moje wpuścić tutaj do tych starych, bo będą kłopoty za chwileczkę. Bo mam tyczkę specjalną przygotowaną, żeby je wyganiać spod spodu. Ale to jest jeszcze chwila, moment. Yy, jak nie złapały jastrzębie, to zaraz tutaj będzie. Tylko przed, przed wyjazdem muszę, muszę je właśnie pozamykać wszystkie. Ale są fajne. Parę dni muszą się tak obyć z tą górą. No i przerzucę je parę razy, żeby gołębie no już nie są puszczane, no bo nie ma, raz, że nie ma czasu, a dwa, że taki hmm, pogoda jest, jak jest pogoda, no to nie ma czasu, a jak jest czas, to nie ma pogody. A fajne tam te tipy z angielskich. To już też przepierzone praktycznie wszystkie gołębie z tych angielskich. No i one mi uczą tutaj na, na, na ziemię te gołębie, to niedobrze jest tak właśnie, że one się uczą właśnie zlatywać pod, pod gołębnik, bo zawsze coś tam przez róż się przesypie. A dzisiaj jakby się przez tego puszczają, to jest głodne te młode tak samo. Ale jak one się będą uczyć tutaj na ziemi zlatywać, to nic z tego nie będzie. Najgorsze to są właśnie te Budapeszty. Kiedyś się nauczyły tak i zamiast do środka, ani nie mogłem im dać yy, do siebie jedzenia tam, a zostało ich pięć Budapesztów. Pięć i chyba tutaj po tej stronie są dwa, no to siedem. Ale tego widać, jak on ten leci taki jakby ten. Do siebie. Idźcie tam. Idź do siebie, do siebie. Do siebie. Wchodź. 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 No wchodź. Dobra. No jeszcze nie wlazł. Właśnie.
No niektóre z tych tiplerów nauczyły mi się wychodzić przez tego, przez klawisze. Potrafią już, już się tak nauczyły, że, że e, przechodzą, przechodzą e, w drugą stronę przez klawisze. Dobra. Ja się biorę dalej tam jeszcze. A te fajne. Gołębie w większości już, ja mówię, popierzone. Te, co są starsze, to popierzone. Niektóre to tako, tutaj jest taką samica z kawerkotów. Taka ładna jest. I to fajnie latało. Te mi kawerkoty też mi fajnie latało. To chyba zostały mi jeszcze trzy młode takie z tych kawerkotów. A już tak gołębie już tak w większości już przepierzone. Ale jeszcze ich jest troszeczkę. Tu mam jeszcze takiego do wypuszczenia lentacza po kirowogradzkich. Ale go tak, tak samo, no, jak będzie taki spokojniejszy dzień, to go wypuszczę. Ale, ale tak to mniej więcej wygląda. No, gołębi tyle. Także pozdrawiam, udanej z końca soboty, niedzieli i do następnego. Bo ja tak jak mówię, jeszcze muszę tam, chciałem tym szczygłem jeszcze uciąć słonecznika. Jak jest dziś pogoda, tam takie pole właśnie, co, co jeżdżę, tam ciąć takiego świeżego słonecznika, póki jeszcze jest, one się lubią tak, e, no tak się interesują, tak jedzą tego bardzo, bardziej niż jak im coś dam takiego, e, e, taki do, do karmideł, no to one wolą właśnie takie sobie wyjadać, zainteresują się, no nieraz jak, jak wiesiołka czy coś takiego znajdę, no to im właśnie dają, czy tam takie zielonki, gałązek, no to one, patrzcie się jak ten leci. O, jasnoboki, samica. O, te ostatnie młode, ktoś powie, a bo ostatnie młode to niedobrze, bo się nie wypierzą, bo to, ale jakie one są? Są trzy razy lepsze niż te były pierwsze. Trzy razy lepsze. Będzie będzie leciała krzyżówka. No i już idą wszystkie. Prześliczne, ta samica siwa to jest taka prześliczne, yy, śliczne skrzydła. Ktoś tu się tam yy, pytał o te gołębie. Zobaczcie, to fajne, to grochowe tak samo.
Tam to niech zleci. Ile ich jest na dachu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, osiem młodych. Ale każdy jeden, każdy jednego pokroju jest takiego podobnego pokroju jest. Szerokie, fajne gołębie. A, to tamta jest z tego. Rdzawa samica. O, to ona wypuszczona była teraz. Do siebie idźcie. Nie uczcie ich. O. To jest rdzawa samica. Ona jeszcze też nie pierzona jest. Kiedyś też była puszczona na szorcie ten, ten gołąb. Ale to z tych starszych. Tu są te dwa, dwa starsze. Ja tam zawsze wypuszczę tym młodym, tak żeby się przytrzymały przy dachu, żeby coś miały. To nieraz, bo, bo no, takie młode to nieraz mogą, lubią się stracić. Spadnie gdzieś tego, to jak nie um, jeszcze nie było na dachu, to e, poleci za tuje, spadnie tam, a tam wiklina z tyłu jest, to e, już się stamtąd nie wygrzebie. Chociaż teraz już może mniej liści jest, to, to by może wyleciały, ale to jest tak, jak już poleci za drugą stronę, to one nieraz nie kapują, jak pierwszy raz są na, nie widzą, bo tu są wysoko i nie widzą, co się dzieje. Tego, a wiatr jest w drugą stronę, to nieraz je przy tego. Chociaż nie trafiło mi się jeszcze w tym roku, tak nie było źle, ale nieraz się tak przytrafiało, że, że te gołębie poleciały tam do tyłu i nie wiedziały, już nie widziały tu, bo jak one wychodzą tu z gołębnika, to widzą tylko tu przód, a tam już góry nie widzą, nie? No to, no to e, jak są wyrzucone tak jak ja to robię, no to wyrzucam to po prostu e, z ręki, nie? I, i, a przez to, że one są praktycznie tutaj na tej wojlerze cały czas, e, no to widzą ten przód, nie? I tutaj się jakoś przytrzymują. Ale ty mnie drażnisz. Dobra, pozdrawiam, trzymajcie się, udanej, jak ja mówię, soboty, niedzieli. E, do następnego, cześć.